Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać moją latarnię morską. Dobrze. Oj, czekajcie chwilę. Dobra, są małe lagi, ale to co? No, ona wygląda tak z dołu, a zaraz wejdziemy na górę. Mogę spaść, bo ciężko się strasznie wchodzi. Dlatego nie oceniajcie, bo to jest mój pierwszy film, znaczy właściwie drugi. Albo i oceniajcie i subskrybujcie, bo w pierwszym powiedziałam, żeby nie oceniać i nie subskrybować. Dlatego oceniajcie i subskrybujcie mój kanał. Nazywa się on Minecraft Mikokoszek. Tak wygląda z góry. Można sobie oglądać widoki. Też w nocy się świeci, pokażę Wam. Oczywiście. No widać. Zejdziemy na dół, pokażę Wam. To zobaczymy się, jak już powiem, znaczy zejdę.